Cześć kochani, witam się z Wami w kolejnym filmiku budżetowym. I dziś zaczniemy od wyścigu po kasę. Mamy przedostatni tydzień. O, tutaj widzę, że są drobne, to ja sobie zamienię je. 2, 3, 4, 5. Tutaj wrzucę. I tutaj dam dyszkę. Dobra, i rzucamy. Szóstka. Jest! Super. <laughs> Dobra. I jeszcze jeden rzut. Jedynka. No to jedynka jest spalona. Czyli mamy... A, szóstka, czyli już jest czwarte miejsce. 17. I 7 złotych. Czyli wyciągnę 3, a wrzucę dychę. Dobra. I tutaj sobie wpiszę plus 7. No i spoko. Czyli ja mam dwa rzuty spalone. I ostatni rzut w przyszłym tygodniu. Zobaczymy. Mało prawdopodobne, żebym wszystkie... No, wszystkie, no nie, to już nie ma możliwości, ale może jeszcze jest szansa, żeby któraś zdobyła piąte miejsce, tak? Jeśli mi wyjdą dwie piątki lub dwie czwóreczki. To jest takie, wiecie, 50 na 50. Dobra, i przechodzimy do mini. Tutaj na te mini mam 40 zł. Tutaj. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i zaraz sobie weźmiemy jakąś jedną i tutaj będzie szóstka. To jest moje wyzwanie, które jest do pobrania na karcie społeczności i tutaj dajmy po złotówce. Dobra. No to zaczynamy. Trójka, czyli 2 złote. Jedynka, również 2 złote. Jedyneczka, 2 złote. Piątka, czyli rzucamy kostką. 2 złote. Ok. Szóstka, złotówka.
<coughs> Przepraszam Was, ale jeszcze nie jestem do końca zdrowa. Tutaj złotówka, trójka, czyli 2 złote, czwórka, złotóweczka, piątka, czyli rzucamy kosteczką i 4 złote. I mamy wyzwanko ukończone. I w ogóle się zastanawiam, czy dawać nowe, bo więcej już w tym miesiącu i do końca tygodnia raczej nie będę robiła mini, więc może nie będę już dokładać. Postaram się skończyć to, co jest. Czyli umówmy się, że będzie raz, 2, 3, 4, 5. Jak szóstka wypadnie, to po prostu nie będę jej brała pod uwagę. Piątka, złotóweczka, czyli sobie już zamienię. Szóstka, no to nie bierze. Piątka, złotóweczka, szóstka nie, szóstka nie, trójka, 2 złote, szóstka, czwórka, złotówka. A gdzie dwójka? Gdzie dwójka? Szóstka, no nie wierzę. Szóstka, serio? Dwójka, no. No to może dajmy tutaj tą największą kwotę 8 zł. 4, 6, 8. O, piątka, złotówka, czwórka, złotówka. Oj, nie wiem, czy coś się ukończy. Dwójka. To rzućmy kosteczką. 3 złote. Trójka. O, fajnie, ukończyło się. Dam sobie na boczek. I idziemy tak. <coughs> I zostało nam raz, 2, 3, 4. Jedynka. 2 złote. Piątka nie ma. Jedynka. W sumie to nie dam, bo mamy złotówkę. To dajmy tutaj tylko tą złotówkę i już będzie wszystko. Ok, no nie skończyłam, nie udało mi się skończyć wszystkiego. Będę kończyć po prostu w lipcu. Dobra, czyli te zbieram.
I chowam je tutaj. Dobra, i teraz muszę sobie policzyć, ile tutaj jest. Aha, tutaj mam już wyliczone 20 zł i to szło na wakacje. Ok, więc biorę sobie taką dwudziestkę, to chowam i ląduję to do saszety. Dobra. I tutaj, no właśnie, tutaj Was zatrzymam. Policzę sobie i zaraz do Was wrócę. Ok, już jestem, już sobie policzyłam. Tutaj ma być 52 zł i to jest na modę. Bardzo fajnie. I to wędruje tutaj również do ukończonych. A tutaj sobie wybiorę jeszcze jakieś dwa. Myślę, że w przyszłym tygodniu będę robić. O, dobra. Kwoty sobie wybierzemy później. Ok. Popatrzcie, jak ja to zmasakrowałam. Po prostu źle sobie zrobiłam te dziurki i no źle to w ogóle będzie się mi przekręcać. Źle mi to w ogóle wyszło, no ale no trudno, już tak zostanie. O, za daleko jakby też trochę. I źle będzie, no źle to będzie, niewygodnie, no ale już trudno. Ja to drukowałam w punkcie, więc nie będę drugi raz po prostu drukować, tylko tak jak już jest, tak będę grała. Zaczynam w to grać w lipcu. Ok. I wiecie co? Chciałam Wam pokazać paczkę. Kurczę, właśnie moje dane. Oj, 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 oj. Moją paczkę od Magicznego Budżetu. Tutaj są podziękowania, ale tutaj jest naklejona zdrapka. Ciekawa jestem, co się tutaj kryje. I tutaj mam napisane, że mam kod. Aha, to jest pewnie ten kod. Ja sobie tylko tak zerknę. Tak. <laughs> Dobra. Czyli tutaj mam kod na tą zniżkę, ale nie wiem, czy Wam mogę pokazać, więc no nie pokażę Wam, bo nie wiem, czy po prostu mogę. Tutaj dostałam taki piękny gratisik, magiczne eliksiry za 120 zł. Super, na pewno wykorzystam. Pokażę. <coughs> Przepraszam Wam, w pierwszej kolejności zdrapki, bo te już otwierałam. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. I tutaj mamy smak poranka za 150 zł. No, piękne to jest. Piękne. Wewnętrzna siła. Śliczne. Kobiecy rytuał. Na moje paznokcie, jakby nie zwracajcie uwagi. Coraz bliżej święta, 300 zł. Bardzo piękne też, podoba mi się. Dobra. I tego jeszcze nie otwierałam, więc otworzymy sobie razem. Czekajcie, bo ja chyba już to rozwaliłam. No jasne. Wow. <coughs> Poranek pełen oszczędności. Jejku! Wiecie, że ja po prostu nie miałam takiej książeczki jeszcze. Na ile ona jest? Na 255 zł. Nie miałam w ogóle. To są moje pierwsze książeczki. Odnajdź słowa. Kurczę, ale super. Mega, mega, mega. Poranki pełne balansu za 310 zł. No ślicznie to wygląda, dziewczyny. Mega. Już nie mogę doczekać, kiedy będę odkładać. Finansowy pies na tropie 170. Oj, ruszyłam z Was. Jejku, jakie to fajne jest. Zobaczcie. To jest takie słodkie. Strasznie mi się to podoba. W lipcu już któreś na pewno zacznę odkładać. No piękne. No mega. Po prostu takie słodkie. Bardzo się cieszę z tej paczki. I bardzo dziękuję. Piękne. Naprawdę piękne. Kobiecy rytuał. Wewnętrzna siła. Smak poranka. I tutaj gratisik. Magiczne eliksiry. Super. Bardzo się cieszę. Co jeszcze Wam chciałam powiedzieć, że Końcem tygodnia przyjdę do Was z podsumowaniem miesiąca, ile udało mi się oszczędzić oraz policzę właśnie te wszystkie pieniążki, które udało mi się odłożyć z mini wyzwanek i odłożę je w przeznaczone właśnie cele. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj i do zobaczenia. Pa!